Siemaneczko, siemaneczko, Waldek z tej strony. Czasy są jakie są. Przyszły jakie przyszły. Widzicie, że bardzo mocno się tym wszystkim przejąłem. Jedyne, co mnie denerwuje, że nie mogę złapać ludzi na jednym treningu. Wszystkich razem, czy to idziemy w plener, czy gdzie tam, co to się nie robi. Tylko trzeba tak dwójkami chodzić, tak? To jest troszeczkę denerwujące, troszeczkę śmieszne, no ale skoro do sklepu ładujemy się w pięćdziesięciu, ekspedientki stoją na dworze w pięciu, czy tam w sześciu, palą kiepy, gadają ze sobą, a ty wychodząc na świeże powietrze, na słoneczku, którego się nie da opisać, nie możesz wyjść więcej jak dwie osoby. No coś mi tu nie pasuje, coś mi tu śmierdzi. Mogą być zakłócenia, moi drodzy, wieje, z lewej strony wieje. Ja chciałem się delikatnie inaczej do tego wszystkiego ustawić, ale jest ławeczka, jest ładnie, jest pogoda. No i stwierdziłem, że tu właśnie dzisiaj, w tym momencie chcę nagrać parę słów, z którymi chcę się, którymi chcę się z wami podzielić. Moi drodzy. A, a propos jeszcze. Znajomi mówią, kurde Waldek, patrzyłem tam, tam w sklepie, tam patrzyłem, tam i tam. No nie ma nic. Chodzi mi tu o trening z gumami, ekspander jakiś. No nie ma nic, no, no rację, rację mają. Dziwne, że na rowerze, nie jadąc samochodem, znalazłem to. Znalazłem to. Jak już to kiedyś powiedziałem, dla chcącego w tym świecie nie ma nic trudnego. Tu na tej ziemi dla chcącego nie ma nic trudnego. Chcesz? Możesz założyć firmę, jaka ci się tylko nie marzy. Teraz po tym wszystkim, jak to się wszystko uspokoi. Możesz, uwierz mi, możesz. Jak założyłeś przed, no jesteś delikatnie, że tak powiem brzydko, w dupie, w przysłowiowej dupie, no bo państwo zażyczyło sobie coś takiego, a nie innego jak kwarantanna. Masz w firmie cztery osoby, musisz ją zamknąć. Firma prosperować nie może, ale sklepy, gdzie ładuje się pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, czasami siedemdziesiąt osób na strzał, jak najbardziej mogą funkcjonować. Stawia się im płyn do dezynfekcji rąk przed samym wejściem. Tak, tak jest teraz w Lidlu tutaj u nas.
Tym płynem myjecie sobie rączki i nie ma nawet najmniejszej mowy o tym, żebyście ulegli jakiemukolwiek zarażeniu, żebyście złapali jakiekolwiek bakterie. Jesteście osłonięci tak, no lepiej jak immunitet poselski, także nie macie się czego obawiać. Schliffst du, schaffst du das? A, ktoś pisał. Nie wiem, czy szafnę, na razie nagrywam film. Oglądający są ważniejsi. Przepraszam, odezwę się później. Mam nadzieję, że ten zegarek nie ma jakiegoś ukry- ukrytego mikrofonu, bo jakby mnie teraz słyszał, to by się delikatnie zdenerwował. <laughs> Moi drodzy, u nas cztery tygodnie bez siłowni. Nie wiem jak tam w Polsce, nie wiem jak tam w Italii, nie wiem jak tam w Ameryce, nie wiem jak tam e, w Jugosławii. Ale dam wam dobrą radę, taką samą od siebie, taką sprawdzoną, przetestowaną na samym sobie. Nie kupujcie, bo teraz firmy trzepią konkretny hajs na tym wszystkim. Nie kupujcie sprzętu do domu. Chodzi mi tu o... Ty, no teraz takiego asa widziałem, że to, no jeszcze nigdy w życiu czegoś takiego nie widziałem. To, że jechał na motorze, nie obowiązuje go, żeby rondo wziąć z prawej strony, tylko wziął je z lewej. Co ten wirus jeszcze dzisiaj nie przyniesie, to jest... Nie kupujcie sprzętu do ćwiczenia. Chodzi mi tu o atlasy, jakieś, nie, jakieś kosmiczne ławeczki z wyciągiem, nie wyciągiem, linkami, nie linkami. Moi drodzy, za parę tygodni te siłki będą pootwierane, bo one będą pootwierane. Nie ma bata, żeby one były cały rok zamknięte. A wy, kupując ten sprzęt, powiedzmy, że ten atlas tam z tym z całym przyrządzeniem, oporządzeniem kosztuje was jakieś trzysta euro. Macie na cały rok zapłacony karnet na siłownię. Na siłownię, gdzie macie motywację, gdzie trening wygląda całkiem inaczej, jak w chacie na tym atlasie, który nie da wam nic innego, jak tylko jedno wielkie kalectwo. To jest pierwsze. Zaczną się kontuzje barków. To nie chodzi, to nie jest tak płynne jak na tej siłowni. Taki sprzęt jak jest na siłowni kosztuje troszeczkę więcej.
Ta motywacja, która jest na siłowni, jest bezcenna. Nie kupujcie sprzętu, bo to będzie stało. To będzie stało. Za chwilę wasza kobieta w chacie zacznie na tym wieszać sukienkę, garnitur, koszulę po prasowaniu. I tak to będzie stało. Ta ławeczka będzie stała. Ta ławeczka będzie zbierała tylko i wyłącznie kurz. Ten atlas będzie zbierał tylko i wyłącznie kurz. I przy takim niekontrolowanym zakupie jesteście w plecy. Karnet, który leci i tak, i tak przez cały rok. Nie na pana, myślał, że na niego krzyknąłem. Karnet, który leci przez cały rok, czyli jakieś trzysta euro. Do tego dochodzi trzysta euro zakupu sprzętu, mega cudownego sprzętu do chaty, który zrobi z was niesamowitych Schwarzeneggerów. Moi drodzy, nie wierzcie w to, nie patrzcie na te reklamówki tam, co ta maszyna z wami nie zrobi, co ten sprzęt z wami nie zrobi. Można iść do sklepu. Mój dzisiejszy zakup to jest jedenaście euro i to mi w zupełności wystarczy. W chacie mam dwa hantle, żeby mięśnie nie zapomniały. Na taki trening w, plem-, w plenerze bierzemy to i to w zupełności wystarczy. Jak człowiek jest troszeczkę kumaty i wie, gdzie zahaczyć gumę, jak tą gumę do ręki złapać, jak się ustawić do tej gumy, i jest w stanie samymi gumami zrobić trening. Nie wiem, czy widzieliście kiedyś przygotowania do sceny, jak to tam w tym całym pomieszczeniu osoby stoją i pompują się tylko i wyłącznie gumami. No wiadomo, tam się zdarzy jakiś hantelek malutki, ale to jest tylko i wyłącznie guma, która naprawdę da wam poczucie takiego... Dobra, jest to lekki trening, ale na pewno odbije się to na waszym zdrowiu, gdyż delikatnie wchodzi rehabilitacja waszych stawów, chodzi mi tu o barki głównie, kolana, nie kolana. No można robić cuda na kiju, jak ma się tą gumę opanowaną w jakimś tam stopniu. Są filmiki na YouTubie, możecie popatrzeć, jak to wygląda, jak ludzie trenują. O kurde, było nas trzech, mam nadzieję, że nas nikt nie widział. Posłuchajcie teraz to. Kur- Jak czołg! A to była M K. X sześć, X sześć M. M-Power. W automacie. No chodzi to strasznie, powiem wam, chodzi to strasznie. Jak taki jak taki zamulony Waldek po dwóch tygodniach melanżu. O, mniej więcej tak to chodzi. Co tam kurwa cały czas ktoś wypisuje?
Ej, ju! Nie można nic spokojnie nagrać. Moi drodzy, nie kupujcie tego. To będzie leżało. Gówno, że tak powiem, wam to da. Gówno, że tak powiem, wam to da. Te linki się za chwileczkę poprzecierają. To wszystko jebnie. Te całe sto kilo na tym atlasie, które ma tak naprawdę może czterdzieści. Te wszystkie cegiełki nabite piaskiem, czy one tam, czym one tam nie są nabijane, czy tam jakimś tam odlewem, nie odlewem, to się wszystko rozpierdzieli. Ten atlas będzie tylko i wyłącznie służył waszej kobiecie później jako stojak na ciuchy. To jest pierwsze. Druga sprawa, moi drodzy. Kwarantanna cała. Jest mnóstwo filmików instruktażowych na YouTubie, nie YouTubie. Nie każę wam na filmiki instruktażowe patrzeć, jak nosić maseczkę, jak to trzeba dezynfekować ręce. Kto to w dwa tysiące trzecim roku nie przewidział końca świata na dwa tysiące dwudziesty, kto to w dwa tysiące ósmym roku przy y, krachu bankowym nie przewidział y, tego, co się dzieje w dwa tysiące dwudziestym roku. Moi drodzy, na to nie patrzcie, to nie, to nie robi nic innego, jak tylko was cały czas nakręca do tego całego złego toku myślenia, bo tego nie można inaczej nazwać. Załączcie YouTube'a, jest tam paru mądrych profesorów wieku e, delikatnie młodszego jak ja. Chodzi mi tam o kalenistykę, czy, czy e, nie, e, czy o te całe kalectwo, co oni tam robią. Można podpatrzeć kupę fajnych ćwiczeń, naprawdę kupę fajnych ćwiczeń, gdzie kobitki pokazują ćwiczenia na tyłek, na, na tyłek może źle bym to ujął tutaj, na pośladki, zgrabne, jędrne pośladki, na uda, na łydki. Yy, no ogólnie no, tych ćwiczeń jest mnóstwo. Załączcie to sobie, popatrzcie, jak to wygląda. Zrobicie więcej pożytku, jak targając ten cały sprzęt na trzecie czy czwarte piętro, czy do piwnicy, gdzie nie ma tego tlenu w ogóle. Uwierzcie mi, dużo lepiej to wszystko będzie funkcjonowało. Na pewno bardziej odbije się to na waszym zdrowiu, jak ten cały atlas za przysłowiowe dwieście, trzysta czy tam czterysta euro. Ktoś ma więcej hajsu, to kupi za tysiaka. Uwierzcie mi, chcecie poszaleć? Prosta sztanga, prosty gryf, trochę obciążenia na to, dwa hantle i gumy. Moi drodzy, więcej nie trzeba. Ludzie w pierdlu robią się tak, że głowa boli. Oni tam nie mają żadnego atlasu, oni tam nie mają żadnego mega sprzętu, oni ćwiczą na butelkach nabitych wodą, oni tam robią wjazdy pod, pod wyra, nie pod wyra. No, cuda na kiju, robią się dobrze, regularne posiłki, nie to co wy robicie, czyli tak, w ciągu dnia zjem dwa, później wieczorem się nawpierdalam jak dzik. Nie, oni tam mają regularne posiłki, oni z tego pierdla wychodzą fajnie zrobieni. Także uwierzcie mi, takim zestawem można zrobić naprawdę konkretną sylwetkę. Następna sprawa co do koronawirusa. Wirusa, wirusu. Moi drodzy, Na niebie, zresztą pokażę wam, żeby nie było, że tutaj jakieś tam bambuko was owijam, nie ma ani jednego lotu. Jestem na terenie, gdzie jest bardzo bliziutko do Monachium, dosłownie rzut beretem. Jestem osiemdziesiąt gdzieś kilometrów teraz od Monachium, troszeczkę na tej kobzie przejechałem, jakieś dwadzieścia kilometrów. Cieszę się pogodą, cieszę się tym słońcem. Po południu mam ludzi na trening, także korzystam z życia. Moi drodzy, tak jak to kiedyś było, tak jak to kiedyś siedzieliśmy na tych ławkach przed szkołami, po szkołach, na osiedlach, nie osiedlach. Dłubaliśmy słonecznik, delikatnie solony. No i chcący, niechcący zahaczyłem o sklep, który uwielbiam tutaj, czyli Ruski Geschäft. I kupiłem sobie takiego malutkiego bączka. Mocny nie jest, bo ma cztery przecinek cztery procent. Ruski, jak go pijecie, uwierzcie mi, czuć taki posmak goryczy. Takiego żywca polskiego. O! Lubię od czasu do czasu takie piwko sobie klepnąć. Ogólnie jestem smakoszem wina. Czy tam jakiegoś tam zektu, szampanów. Lubię bardziej takie rzeczy. No wiadomo, no woda też ma swoje plusy i minusy. Na razie nie. Stwierdziłem, że taki długi okres pauzy, można się teraz w tym okresie tak zwanej kwarantanny konkretnie zmęczyć, a to niestety później odbija się też niefajnie na naszym toku myślenia. Przez takie dwa tygodnie, czy tam trzy tygodnie ciągłych takich melanży możecie się bardzo fajnie zakręcić, także nie polecam nikogo, uwierzcie, nikomu, uwierzcie mi, sportowy tryb życia, macie smak na piwko, kupcie sobie to piwko, wypijcie to piwko, czy tam wieczorem jakieś dwa piwka na balkonie, nie balkonie. Możecie sobie zrobić grilla, zróbcie tego grilla. Nie ma nic lepszego jak taki grillowany stek, karczek, no, no coś pięknego, coś pięknego. Nie bójcie się jeść tego mięsa. Bardziej bójcie się wegan, tych, tych ich e, zakłamanych produktów. Zobaczymy za niedługo, jak to wszystko będzie wyglądało za parę lat, jak ci ludzie będą wyglądali, jak będą łapali te wszystkie wirusy, te wszystkie choroby. Jedyne, o co was mogę prosić, żebyście delikatnie uważali na social media i to wszystko, co się tam do was kieruje w waszym kierunku, śle posyła. Moi drodzy, to jest w jakimś tam stopniu zło. Ja tu nie chcę grać jakiegoś Mojżesza, Jezusa, nie chcę. Nie chcę was tutaj, broń Boże, do niczego namawiać, broń Boże, uczyć was tam czegoś, że pozjadałem wszystkie rozumy i wiem, o co tam chodzi. Mniej więcej kojarzę fakty, ale tu nie o tym mowa. Często takie filmiki są blokowane. Ja znam osoby, które odsiedziały też parę godzin za Tak zwane sianie propagandy, gdyż dla państwa polityków to, co robicie, czyli chcecie komuś tam przemówić do zdrowego rozsądku, dla nich to jest propaganda, dla nich działacie anty, dlatego takie osoby później, no niestety, mają problemy z prawem, obciąża się ich konkretnymi, konkretną grzywną, grzywną, grzywną. Także moi drodzy, nie chcę tego robić, ale uważajcie na siebie. Za niedługo wyjdzie coś, do czego będziecie namawiani. Nie nazwę tego po imieniu, ale na chłopski rozum i na waszą nieskazitelną logikę pomyślcie troszeczkę i stwierdzicie sami, czy warto. Czy warto to robić, czy po prostu ktoś coś tu ma na rzeczy. Ja już pod tym, w tym kierunku nie nagrywam nic, wiadomo. Chcę sobie po tych lasach, łąkach, po tym słoneczku pobiegać jak najdłużej. Nie chce mi się tam przegadywać z jakimiś pajacami za jakiś czas, wkurwiać się niepotrzebnie i proszę was tylko, żebyście ten cały mętlik, który się teraz robi, omijali szerokim łukiem. Bo powiem wam, mi jest ciepło, ja wam coś zaraz pokażę. Chwila, mi jest ciepło, naprawdę mi jest ciepło, jest pogoda, jest świetna. Ale to, co on odjebał. Krótkie gacie, krótki rękawek. Chłopie, żeby cię tylko, właśnie to, co się teraz dzieje, nie przewiało. Zresztą każdy orze jak może. Już! No i nie przestanie, no. Już, wyszalałeś się. To skończ, bo nagrywam. Pieprzony wiatr, no. Zawsze wie, kiedy, kiedy zaszaleć. No i znowu, ty. Jak na złość. W ogóle coś niesamowitego. Dzisiaj, jutro ma być podobno szesnaście do osiemnastu stopni, a w niedzielę ma padać śnieg i ma przyjść minus. Nie wiem, co się dzieje na tym świecie, ale powiem wam, koronawirus przyniósł ze sobą dużo też i dobrych rzeczy. Moi drodzy, odpoczynek umysłowy, Taki na łonie natury, nie to co, co tam robicie przed laptopami, telefonami, całymi social mediami. To nie jest odpoczynek psychiczny. To nie jest dla was, uwierzcie mi, to nie jest dla was. Wyłączcie to, wyjdźcie w pojedynkę na podwórek, na balkon, obojętnie gdzie, zrelaksujcie się, dobra książka do ręki. Polecam panią Reginę Brett, pani Regina Brett po polsku, Regina Brett. Ta pani wypuściła serię fajnych książek Bóg nigdy nie umiera, czy tam Bóg zawsze znajdzie ci pracę, czy tam, no jest parę tych tytułów, troszeczkę tych książek przeczytałem, moi drodzy. Naprawdę zrobiła kawał dobrej roboty. To jest pani, która, o, następny siema, zaraz się będzie działo, jeszcze mam trochę czasu dla siebie, tak z półtorej godzinki myślę i zjem trochę słonecznika, pochrupię sobie w chacie, obiadek przygotowany, przyjeżdżam do domu. Nie odbijając od tematu, weźcie książeczkę do ręki, uspokoicie się, wytężcie swój umysł i co, o której coś działamy. No widzicie, no na trening już piszą, to mi się podoba. Tylko jedyny minus tego wszystkiego, to że trzeba lecieć dwójkami, dwójkami, no i zamiast zrobić jeden konkretny trening, zjem obiad i jak coś jestem gotowy. Super. Ja też właśnie o obiedzie gadałem. Mamy wspólne, a chłopak po nocce w ogóle jest, także widzicie, wyspał się, jest godzina czternasta dwie. Także, no widzicie, no jak ktoś chce, to można. A, miałem pozdrowić tam kogoś ze Szkocji, braci ze Szkocji. Powiem wam, pozdrawiam was. O tak, nie będę się bardziej tam w to wszystko wgłębiał. Pozdrawiam was, cieszy mnie to. Widziałem tam treningi, jak wyglądają w plenerze. Tylko się ruszać, tylko się ruszać. Nic innego od was nie chcę. To sprawi, że zawsze będę miał uśmiech na twarzy. Jak ja widzę, że wy działacie, mi też się chce działać. Następna sprawa koronawirusa, moi drodzy. Coraz mniej gwałtów. Ludzie boją się do siebie podchodzić. Nie trzeba mieć nie wiadomo jakich gabarytów. Przechodzicie przed sklep, każdy się odsuwa. Może i dla niektórych to jest śmieszne, ale naprawdę. Budzi respekt, budzi szacunek. Jak idę przed sklep, przez sklep, dzisiaj byłem po łososia w sklepie i te śmieszne glizdy, kurwa, te krewetki, czy jak to się nazywa, chcę sobie zrobić później. Wieczorem delikatnie poddusić na masełku i czosnku. Idziemy dzisiaj albo jutro na górki. Następny pisze. Jasne, że pójdziemy, kurwa, po to tu jestem. Co wy myślicie? Co jedziemy, będę na tej ławce siedział. Zaraz siadam na kobzę. dwadzieścia kilometrów, które zrobiłem, jadę z powrotem. Jem obiad i lecimy z tym, bo jak nie my, to kto? Gumy z kartonu trzeba wyciągnąć, ekspandor z kartonu trzeba wyciągnąć i napierdalamy, no. Moi drodzy, coraz mniej gwałtów, pieprzonych samolotów nie ma, powietrze czystsze, ludzie mają respekt, odsuwają się jak idę. No czego tu więcej chcieć? Ja pierdzielę, no.
Dobra, żarty żartami, moi drodzy, kończymy to. Nie kupujcie sprzętu. No chyba że chcecie kobiecie się delikatnie podlizać, żeby miała gdzie kiecki wieszać i wasze wyprasowane koszule. Jak najbardziej jestem za. Trzymajcie się cieplutko. Ja zawsze dla was, wy dla mnie, moi drodzy, bo jak nie my, to kto? Bo jak nie my, to kto? A tam taki ładny tunel się szykuje, w którym kiedyś krzyczałem: odważ się żyć, dlatego odważ się żyć!